Dzień dobry. Dzisiaj mamy coś fantastycznego, coś rewelacyjnego, coś znakomitego, coś będziemy licytować i przedstawiać i proponować. A zacznie Wojtek.
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.
Dzień dobry Państwu. Niedługo święta. W związku z tym każda dobra żona wędkarza i każdy dobry mąż wędkarki myśli o tym, co by tu jej pod choinkę podłożyć. Postanowiliśmy wam lekko sprawę zrobić łatwiejszą. Postanowiliśmy, że zaproponujemy wam kilka bardzo, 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 bardzo nieoczywistych prezentów wędkarskich. W sumie będzie ich dziesięć. Mój kolega Rafał wybrał pięć, ja wybrałem pięć. Bardzo prosimy tylko, nie śmiejcie się zbyt doniośle, ponieważ sąsiedzi mogą mieć pretensje. Rafał, zaczniesz?
Jasne, jasne.
Od miejsca piątego oczywiście.
Jasne, od miejsca piątego, od miejsca takiego, który będzie startowe, ale też i y, chciałbym przypomnieć, że to nasza taka top dziesiątka jest drugi raz. Pierwszą my top dziesiątkę, jak posłuchacie, to zrobiliśmy na temat łowisk. Łowisk, poważny temat y, był o łowiskach i tutaj y, zapraszam was do posłuchania.
Ale
Jak nie macie jak tego odnaleźć, to wpisz, wpiszcie sobie łowiska i tam wam się wyświetlą łowiska plus nasz materiał, który z Wojtkiem sobie nagraliśmy.
mogę tylko dodać, że te łowiska, yy, wbrew temu, co my zawsze tutaj wyprawiamy, były polecane wam na poważnie. Tam nie było żadnych żartów. Tam były naprawdę doskonałe łowiska. I są.
No, dzisiaj to co, będzie niepoważnie? Święta, święta i po świętach będzie. Będzie dzyng, dzyng, dzyng i będą wszystkie niespodzianki. Ty powiedziałeś,
Pa- pamiętajcie, drodzy słuchacze, przepraszam, że przerwałem. Po świętach taki prezent zawsze można oddać.
<laughs> jak zdążycie. <laughs> No dobrze.
I będziecie, i będziecie mieli rachunek.
No jak tak, jak będziecie mieli rachunek, zawsze poproście o rachunek od świętego Mikołaja, bo Mikołaj powinien wam tam paragon zostawić. Co to jest? Podatek trzeba zapłacić.
Fiskalne, fiskalne powinien zostawić.
No, nie ma tutaj zmiłuj się, a nie ma tam wykreślania cen. No to dobrze, jedziemy.
Piąte miejsce. U mnie, szanowny kolego, szanowni państwo, zajmuje coś nieoczywistego i bardzo, bardzo dziwnego. Są to rybki. Rybki, które zakłada się na swoje piękne, śliczne stópeczki. I, i te stópeczki można sobie przyozdobić różnego rodzaju rybkami. Gdzie to znajdziecie? Znajdziecie, jak poszukacie. Im szybciej będziecie chcieli to zdobyć, tym szybciej do was to przybędzie. Takie oczywiście rybunie, które się zakłada od tyłka i, i wychodzi się w gębuni paluszkami, macha się, a na zewnątrz się patrzy i takie rybeczki są.
Taki paluch to może zastąpić, yy, proszę pana, język ryb.
A ryba ma język?
Ja nie wiem, czy ma, ale może mieć, bo wiesz, yy, ja wiem, co ty masz na myśli. To są ryby yy, dalekowschodnie. Ryby dalekowschodnie mogą mieć różne rzeczy, których ty nie widziałeś nigdy nawet.
No, nawet mi się nie śniło. Nawet, no...
Tak jest.
Dobrze, to już krytykujesz moje piątkę, a ty co, panie kolego, tam masz na piątym miejscu?
Ja nie krytykuję, ja się y, uśmiechnąłem tylko. Wiesz, że ja takie klapki widziałem.
Zrzymasz się, zrzymasz się.
Wiesz, wiesz, że, wiesz, że ja takie klapki widziałem na nogach jednego z panów y, ekipy y, małego rekina, czy tam małego szczupaka, czy jak to tam.
<laughs> Małej rybki. No, no widzisz, no widzisz, dawał radę.
Chodził w tym, chodził.
No dobra, a ty co?
No to teraz trzeba to rozprzestrzenić na całą Polskę. Dobrze, proszę Państwa, moje <clears throat> miejsce numer pięć będzie coś dla śpiochów i karpiarzy. No, karpiarze tak mają, że jak zarzucą te swoje wędki albo je wywiozą gdzieś daleko w świat, no to mają dużo wolnego czasu i co wtedy można zrobić? Najlepiej podłożyć pod głowę poduszkę i zasnąć, pospać trochę, nie tylko w nocy, w dzień również. Poduszka z napisem Jestem wielkim karpiarzem. Taka poduszka jest do kupienia w polskich sklepach z gadżetami. Taką poduszkę można zamówić i można nawet kazać tam wyhaftować imię wielkiego karpiarza. Jestem wielkim karpiarzem Wojtkiem na przykład. Oczywiście poduszka słusznych rozmiarów, bo przecież yy, karpiarze, tak jak karpie, są zazwyczaj słusznych rozmiarów, więc tą głowę muszą mieć na czym złożyć. Co o tym sądzicie?
No, wiesz co, ja tylko się zastanawiam, jak duża ta poducha jest, bo te głowy...
Trzeba najpierw głowę wędkarza zmierzyć.
<laughs> Właśnie, żeby ją dostosować do tego, żeby miał jak się przytulić do poduchy, bo część wędkarzy to już śpi na tych rybach, a może raczej to ja bym polecił nie na ryby, tylko na oglądanie kanałów YouTubusiów, którzy tak nudnie już opowiadają, że tak przytulisz głowę do poduchy i jesteś wielkim karpiarzem.
Ale taka poduszka może służyć i na rybach, i w domu, przed telewi- przed komputerkiem na przykład.
Mm. No to ty masz coś takiego, a ja na miejscu czwartym sobie postanowiłem, że zaproponuję takim super wędkarzom, którzy gdzieś tam idą sobie na ryby, taką nowoczesność, taką super nowoczesność, która jest nieoczywista, a widziałem ją właśnie badając dalekowschodnie kanały prezentowe, tam gdzie w Laponii niby na północy ten Mikołaj jest, a, ty, a ten Mikołaj okazuje się, że jest skośnooki i jest na wschodzie. I tam wymyślił, w Polsce też, ale tam wymyślił lepszą rzecz, mianowicie taki spławik, który jak się zanurzy, to świeci.
Ale dopiero jak się zanurzy?
Tak, bo on tak świeci, świeci, ale jak jest branie i zanurza się taka antenka, to on się jeszcze inaczej świeci. No takie cudo, no to wiesz, chłopie, to, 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 to robi wrażenie.
Aha. A to dla spławikowców by było.
No wiesz, no może być dla spławikowców, jak ty masz te różne mieszane techniki łowienia, technika supergruntowo-sprężynowa poprzez połączoną z metodą i karpiarstwem, więc trzy metody w, w jednym, no to tutaj możesz, wiesz, ten spławik wykorzystać na różne sposoby.
Tak, tak.
I żywczyka, i sobie właśnie na federka łowić, i na grunt, no i taki karpiowanko, no takie, wiesz, no w samą noc poducha i świecący taki spławik to chyba dobre zestawienie.
Aha, aha. No to proszę pana, ja mam na czwartym miejscu, proponuję zakupić wędkarzowi przynętę albo zanętę specjalną. Dobrze państwo wiecie, szczególnie wędkarze, że Świetną przynętą, jak również zanętą jest kukurydza. Ja proponuję udać się do pierwszej lepszej Biedronki, zakupić czterdzieści puszek kukurydzy Bonduelle i nie po to wcale, żeby je zjeść, ale po to, żeby je przeznaczyć dla męża albo dla żony, którzy to wykorzystają na rybach. Jest taki rodzaj nęcenia jak nęcenie, nęcenie dywanowe. W związku z tym możemy taki dywan z kukurydzy przed karpiem wysypać i no to jest już wtedy dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans na to, że duża ryby, ryba, duży, jak to mówią niektórzy wędkarze, koń zostanie złapany. Co ty na to?
No tak, to...
Ucieszyłbyś się z takich czterdziestu puszek kukurydzy?
No to...
Zawsze można jeszcze z tego obiad zrobić.
No, na pewno bym miał co jeść, a do tego jeszcze łyżeczkę. Proponuję z dedykacją: kochany mężu, kochana żono, nie wracaj bez ryb. <laughs> Smacznego.
To pisałem ja, twój kukuruźnik.
<laughs> Kukuruźnik. Oczekujący w kuchni na tąże rybkę. No oczywiście, jak najbardziej. Przynajmniej rybki zjedzą, yy, przyroda może to skonsumuje, a ty zawsze, drogi wędkarzu, wędkarko, możesz się najeść do syta, bo twoje najbliższa część rodziny pamiętała o twoim głodzie. Jak nie chcesz wracać z pustymi rękoma, to przynajmniej z głodu nie zginiesz. Ja...
Tylko pamiętajcie, żeby te puste puszki potem z łowiska zabrać ze sobą.
No, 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 śmieci zabieramy. One są lżejsze <laughs> niż tam je zanosimy. No dobrze, ty...
Wchodzimy na podium, proszę pana.
No to dobrze, to ja na trzecim miejscu chciałbym wrzucić coś, co jest zapomniane. Bardzo zapomniane. Ma to już takie osiemdziesiąt lat. Nie, bla, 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 przepraszam, z lat osiemdziesiątych jest, ale jest dostępne.
Mhm. Mhm.
Można to kupić w Polsce. Uważam, że to jest fajny gadżet. Zapomniany, ale fajny. Nie musi każdy tego wykorzystywać, bo on jest troszeczkę taki dla mnie drastyczny, ale jest, jest praktyczny. Mianowicie chodzi o firmę już, już nieistniejącą samą sobie, ale fi- markę przejęła inna firma. Marka się nazywa Gerlach, która produkowała, produkuje między innymi scyzoryk wędkarski.
Scyzor tak zwany.
Scyzor.
I scyzoryk wędkarski charakteryzuje się jedną rzeczą w tym, w tejże budowie tegoż scyzoryka, że ma taki długi ostrz i na końcu tego ostrza jest taka, taka fałka do wypychania haczyka.
Aha, i to ryby się z tego cieszą, nie? Bo nie haratasz im tam całego podniebienia.
Pysia. Tak, ale wiesz, ale masz przy okazji, jak już chcesz uśmiercić rybkę, no to masz już gotowe.
Aha. No tak, tak, to jest przydatna rzecz, bardzo przydatna każdemu wędkarzowi. Chociaż ja używam takich y, chirurgicznych, zagiętych szczypczyków, wiesz?
Mhm.
To też jest dosyć dobre, więc można kupić i jedno, i drugie. To ja też wskoczę na podium, co ty na to?
No dawaj, dawaj, dawaj. Nie wiem, jak ci to wyjdzie, ale spróbujemy.
Proszę pana, ja wskoczę na podium z rybą.
No o kurde, no dawaj.
Od razu. Jest to ryba prosto z Ameryki. Nazywa się ona Billy Bass. Oczywiście wędkarze wiedzą, co to jest bass. A ty wiesz?
No wiem, no coś takiego koniowatego.
Takie okoniowate właśnie. Prosto z Ameryki. Wielki hit w Stanach Zjednoczonych i w Wielkiej Brytanii. Pojawił się również w Polsce. Grające trofeum. Silikonowa ryba na baterię. Wkładasz cztery paluszki i jeżeli tylko przejdziesz koło ryby, to ona zaczyna się bić, podskakiwać i śpiewać. Śpiewa, proszę pana, konkretną piosenkę. Śpiewa piosenkę, która mówi o tym: wywaliłeś mnie z mieszkania, zamknąłeś za mną drzwi. Po polsku ona śpiewa po angielsku oczywiście. Jest to przepiękny gadżet, doskonały do wzięcia ze sobą do namiotu na zasiadkę. Od czasu do czasu wtedy można sobie posłuchać amerykańskiego przeboju, popatrzeć na rybę, która się wije. Nie wiem, kto tam ułożył ten jej, taki powiedziałbym, taki taniec bijący, ale tańcząca ryba o nazwie Billy będzie doskonałym prezentem, wzbudzi uśmiech na każdej twarzy, nie tylko wędkarza.
No.
Proszę tylko uważać, bo po tygodniu takiego słuchania to może każdego wędkarza za przeproszeniem szlag trafić.
<laughs> Właśnie, chciałem to powiedzieć, <laughs> że to jest po prostu dobijan, dobijająca Propozycja, która <laughs> może zabić każdego wędkarza albo rybę. No ale cóż.
Albo rybę, tak.
<laughs> Pozbawiona zostanie bateryjek albo zostanie zepsuta, żeby nie było, że już wkurza i irytuje. Natomiast ja na drugie miejsce proponuję rzecz taką praktyczną. Mianowicie niektórzy wędkarze chodzą na ryby z ukrycia albo z takich nieoficjalnych wyjść. Dużo sprzętu muszą brać albo nie wiedzą, kiedy będą na rybach, wożą sobie w samochodzie mnóstwo sprzętu, bo
Lucio wozi cały samochód sprzętu.
no właśnie, no właśnie, ale jest coś takiego, że można sobie taką mini, mini, mini wętunię kupić, nie dłuższą niż długopis.
trzydzieści centymetrów.
Nie, nie, jak, tak jak długopis, rozkładana, teleskopowa, zarypiasta wętunia, na którą się można wybrać na te nasze wody i tak ryb nie, nie złowicie i tak, ale zawsze będziecie mieli.
Jeszcze mniejsza? A tak, tak. Nic poza uklejką, a uklejka się utrzyma na takiej wędce.
Ła, ale jak się będzie gięło.
<laughs> Tak, będzie ugięcie. Tak, to fajna jest, fajna jest yy, taka rzecz. Tylko ja nie wiem, yy, czy każdy będzie szczęśliwy, że mu na przykład żona każe wędkę nosić wszędzie ze sobą.
To, to, to nie żona każe mu, tylko on sam, sam z siebie.
On sam, aha. Nigdy nie wiadomo, kiedy pójdziesz na ryby.
No nigdy, nigdy, ale zawsze masz przy sobie.
I nigdy nie wiadomo, z którą rybą się umówisz.
Dokładnie.
Mhm. Dobrze, to ja teraz na drugie miejsce podium proponuję coś bardzo przydatnego. Proszę Państwa, tak się dzieje, że na naszych łowiskach wędkarskich w każdy weekend wędkarzy jest więcej niż stanowisk. Niektórzy, w szczególności ci, którzy nie przyjadą o godzinie piątej rano, no mogą się dowiedzieć, że nie dzisiaj. Proszę przyjechać kiedy indziej. Więc ja proponuję wcześniejszą rezerwację najlepszego stanowiska na łowisku w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Już to można zrobić. Już niektóre łowiska otworzyły internetową możliwość rezerwacji miejsc na przyszły wędkarski sezon. Ja proponuję przede wszystkim Łowisko Wieniec w Małopolsce, ale również doskonałe łowisko Rusiec albo łowisko w Górach Świętokrzyskich, które nazywa się Złote Stawy. To jest taka moja trójka doskonałych łowisk i proszę mi wierzyć, tam jak zadzwonicie w maju, to się okaże, że wszystkie miejsca są zajęte już do sierpnia. Więc lepiej to zrobić teraz, wręczyć swojemu wędkarzowi lub swojej wędkarce prezent na weekend na łowisku.
No, no, no to jest oferta. O proszę, wysłać kogoś w delegację na własne jego życzenie, żeby sobie pojechał bez drugiej połówki, no albo z połówką. Ja do połówki yy, chciałem coś wybrać, ale stwierdziłem, że nie, no to o połówkach nie będę na pierwszym miejscu yy, proponował, bo duża oferta jest yy, dla tych, którzy yy, z połówką gdzieś tam yy, wypływają, wyjeżdżają, bo takie jest spojrzenie o wędkarzach, że tą piersiówę w jakiś sposób gdzieś tam dusi. Natomiast,
Albo skrzynkę piwa.
<laughs> albo krzynkę piwa. Natomiast znalazłem coś bardzo, bardzo fajnego. Wiesz, że rozmawiamy, przypominam tylko, że rozmawialiśmy i przedstawialiśmy różne aspekty naszego spojrzenia na kulturę wędkarską, na ubiór, na wygląd i tak dalej.
Tak.
No i cóż, nie znalazłem tego na polskim jako producent, ale w Polsce można to kupić. Mianowicie zestaw trzech, trzech pięknie zrobionych elementów wędkarskich,
Czyli
czyli są to spinki do mankietów koszuli. I te spinki do mankietów koszuli mają: jedna para to jest para rybek, druga para to jest kołowrotki, nie, to kołowrotki, a trzecia to jest haczyk z muchą.
para kochanków. A,
Takie spinki, jak ktoś sobie założy do koszuli, bo akurat Sylwester, później karnawał i tak dalej, już nie wspomnę o wyjeździe takim weselnym, no bo na ryby to mało kto chodzi w koszuli, no i coś takiego założy, to kurde, narody klękajcie. No i cena tego jest adekwatna i to jest mój numer jeden. Zestaw Onyx Art London za dwie stówy, zestaw spinek do koszuli.
aha.
Ale to jest yy, prezent dla eleganta, dla dżentelmena.
Elegantki też. Ba, w wędkarstwie jak najbardziej.
No to proszę pana, to ja pana przebiję, jeżeli chodzi o pierwsze miejsce.
Dawaj.
Ja wstępuję na pierwsze miejsce z przepięknym kalendarzem na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Julia wędkuje albo Wędkuj z Julią.
Mm.
Kalendarz, w którym nasza youtuberka, nasza piękna wędkarka Julia Grzyb pozuje w dwunastu odsłonach, wyobraź sobie.
Ho, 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 ho. No dobrze.
Taki kalendarz powiesisz wędkarzowi nad łóżkiem,
No to od razu już żona mu wałkiem po głowie.
to żona może iść do drugiego pokoju od razu.
No właśnie.
I co miesiąc inna Julia. Raz uśmiechnięta, raz z karpiem, raz z okoniem. No, przepiękny kalendarz.
Mhm.
No, ale żeby jeszcze coś dołożyć, bo taki kalendarz, no to przecież na ryby go nie weźmiesz, nie?
No ale możesz po rybach.
Mimo że jest piękny. Możesz najwyżej zdjęcia zrobić komórką.
No i mieć je w swoim kalendarzu komórkowym.
Yy, tak jest. Yy, to ja bym jeszcze do tego dołożył, yy, bo zwróciłem uwagę, że szczególnie karpiarze, jak robią te swoje trzydniowe zasiadki, to oprócz tego, że czekają, żeby im tam ryba się na ten haczyk jakoś zahaczyła, to lubią bardzo gotować. I pomyślałem sobie, że taka gazowa kuchenka, porządna, nawet dwupalnikowa, byłaby przepięknym prezentem dla wędkarza. Turystyczna kuchenka gazowa, na której zawsze można też postawić kalendarz z Julią.
<laughs> Okej.
Jeżeli nie wiecie, gdzie kupić kalendarz z Julią, to wejdźcie w Facebooka, poszukajcie Wędkuj z Julią albo Julię Grzyb i tam już się wszystkiego dowiecie.
No, na pewno ten number one zamieścimy na naszym tutaj podcastowym temacie i będziecie mogli zobaczyć, o czym mówiliśmy na numer jeden. Wojtek o kalendarzu, a ja o spinkach do koszuli. Więc te dwa gadżety, dwa elementy świąteczne znajdziecie jako prezenty.
Pamiętajcie też o innych polecanych prezentach, bo śpiewająca ryba, no to prawie jak książka Arkadiusza Arkadiego Fidlera, Ryby śpiewają w Ukajali.
O, zapomniana książka, ale rzeczywiście doskonały prezent.
Czy, czytałem, jak byłem małym szkrabem.
Dla młodych wędkarzy Arkadiusz Fiedler, nie zapomnijcie, drodzy rodzice, warta, warta polecenia książka. Możecie ją za parę groszy kupić jako używaną, bo nawet nie wiem, czy ktoś jeszcze wznawia w górę, a, a no właśnie, no właśnie, czyli używanej znajdziecie.
Nie wznawia, nie wznawia.
Super, super książki. No dobrze, to co, panie Wojtek, żegnamy się.
Jeszcze tylko chciałem powiedzieć, gdybyście chcieli zrobić mnie prezent, to przyślijcie jakąś paczkę.
Przyślijcie Wojtkowi paczkę, bo on już po prostu
Ja to mówię do wszystkich producentów dobrych i złych przynęt, dobrych i złych zanęt.
i producentek do, do wszystkiego dobrego i złego.
Jak będą złe, to je po prostu wywalę, a jak będą dobre, to będę cały szczęśliwy, ale przyślijcie paczkę, no kurde.
No, no przyślijcie mu paczkę, bo będzie jęczał dalej. No to dobra. Dzisiaj na tyle. Top listę prezentów zakończyliśmy w Radiu Gozdawa. Dziękujemy wam bardzo serdecznie. No i do usłyszenia.
I ruszajcie na zakupy.
Ruszajcie, ruszajcie w świat i zapraszamy was do następnych naszych materiałów. Kłania się Rafał.
I kłania się Wojtek.
Cześć.
Cześć.
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.